Halo, cześć, siemanko, z tej strony Maro i dziś sobie gramy nową serię, Troll Bulidy. Gramy sobie właśnie Garenkiem, dzisiaj pójdziemy sobie pod Attack Speed, to znaczy kupujemy sobie pierwszą tą Trinitkę i potem lecimy sobie Attack Speed, jakiś Wit's End, jakiś, nie wiem, Phantom Dancer, coś w tym stylu. Potem sobie coś pomyśli, może coś też troszkę pod tanka. <clears throat> No Wit's End dał nam tam Magic Resisty, ale na przykład jakiegoś, nie wiem, może Sterak, może coś w tym stylu, no zobaczymy, jak nam wyjdzie, nie? I co? I to jest taka nowa seria, będzie przeplatana właśnie odcinkami, może z TFT, może jak będzie PB, to fu, <laughs> jak będzie URF, to może z URFa też tak samo, bo jak na razie nie ma URFa. <laughs> It's my second report Kim i chuj. Dobra. Co na początku? Na początku może Q sobie wezmę. No nie wiem, według mnie ten nowy Garen może działać fajnie. E. Nie wiem właśnie, chyba tak czy siak będę Q maxował, potem E, bo zanim Trinitę stworzę, zanim ten, no to trochę minie, nie, no to Q sobie zmaksujemy pierwsze i potem będziemy sobie lecieć. Lecieć, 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 lecieć dalej, nie? I co, na początku pomożemy mu z tym redzikiem, nie, znaczy z tym <laughs> blue buffem, żeby sobie łatwiej mógł go zrobić i lecimy sobie na Irelkę mamy, tak? Dobra, jeszcze jedno Q <clears throat> i uciekam na linię, żeby nie stracić minionków. I co? Na Irelię... No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie na Irelię. Straciłem jednego miniona niestety. Straciłem niestety jednego miniona. Postaramy się więc nie stracić, czyli ona będzie miała szybciej ten level. Szybciej level upa będzie miała. No właśnie, ona już ma level upa <clears throat> i nas puszuje. Dobra, dla nas to nie jest jakiś problem, że ona... Fuck, przepraszam, Boże święty. Klika mi się czasami, nie wiem jak to wyłączyć. Jak wiecie, widzowie, to powiedzcie. Jak kliknę ten boczny przycisk, co on przeważnie jest do cofania strony w internecie, to mi się właśnie LOL minimalizuje. Kiedyś tak nie miałem, a teraz tak nagle. Mogłem tą linię teoretycznie trochę sfrizować, ale też nie chcę, żeby za dużo pod wieżą było. Nie wiem, czy mam szansę jak na razie 1 na 1 z nią. Ona ma 3 potki. Nie wiem, na trzecim levelu mógłbym próbować coś. Dobra, nie trafiła nas. Ona ma, aha, i ona ma trzeci. My też mamy trzeci. No teraz powinienem z nią dać radę, szczególnie, że już mi się... Oh, fuck, to jest last hitowanie. Przepraszam was, widzowie, moje last hity będą gównem, ale <laughs> grałem na Urfie większość czasu. Przez ostatnie 2 miesiące grałem tylko Urfa. I no... Tam troszkę inaczej to wygląda wszystko.
Dobra, tak jak myślałem i nam się ładnie... Conqueror według mnie jest super teraz na tym Garenie, bo on załącza się naprawdę szybko dzięki E. O, tutaj sobie ją obijemy. <laughs> Nie trafiło nas to, nie wiem jakim cudem, ale nie trafiło, więc super. No i co? My wychodzimy teraz na linię z priorytetem. Mamy priorytet na linii, jest fajnie. Oby jak najdłużej, prawda? Tak stało. Musimy zaraz warda sobie postawimy, żeby nas tam nie zgankował. Fuck! No Jezus, i tu też nie wezmę. <laughs> Przepraszam. No tak jak mówię, no z tymi last hitami będzie problem, bo naprawdę no 2 miesiące nie grałem w zwykłego Lola. Cały czas URF, cały czas coś, ten design, TFT czasami, no i tego zwykłego Lola bardzo dawno nie grałem. Chyba znów straciliśmy jednego miniona. Niestety na tym wardowaniu, no ale cóż, wardziki są ważne już. O, widzimy Malphite jest na... Malphite jest niedaleko nas, robi sobie kraba. Nie wiem, czy ja bym mógł zejść, ale nie mogę zejść, niestety. Ale ważne, że go widzimy. Jeżeli go widzimy, to dzięki temu możemy patrzeć i pingować. Właśnie tutaj może iść Malphite. Nie wiem, czego on właśnie widział wcześniej. Nie każdy na mapę patrzy, prawda? Dobra, jakoś wyszło. <laughs> Ta Irelia na szczęście z tym S nie może trafić. No i co? Tylko za bardzo zwalam te... Oj, teraz się nie patrzyłem na mapę niestety, ale nie powinni mnie zabić. Raczej. No, raczej nie powinni zabić mnie. Ona sfleszowała nawet, więc nawet prawdopodobnie tam się nam uda zabić, a tutaj sfleszujemy i jeszcze tego zabijemy. Dobra, super, 2 za 1. <laughs> To trochę wyglądało, jakbym na boty grał, ale dobra. No, zwalili, zwalili. <laughs> Troszkę. A ona co? Ona ma, nie ma, ma teleport, dobra. To ja się też teleportuję. Kupimy sobie, nie to. Kupimy sobie tego Control Warda. I sobie gdzieś tam postawimy. <laughs> Tylko muszę się na tą mapę patrzeć, bo teraz na przykład zwaliłem, bo nie patrzyłem na mapę. Ale dobra, chyba mamy przewagę teraz na linii. Wiem, że nie powinienem tego, dobra, puszować za bardzo. Bo i tak się w jego stronę w sumie puszuje. Ale tak to by stracił więcej minionów. On... Myślałem, że będzie teleportował, ale chyba nie steleportował. Aha. Postawię sobie warda.
Tylko tak jak mówię, muszę sobie patrzeć. O, fuck. Muszę sobie patrzeć na linię cały czas. No i nie wiem, jeżeli wam się seria podoba i byście chcieli więcej, dajcie lajka, żebym wiedział, że właśnie wiadomo, pod którą serią będzie więcej lajków, będzie więcej wyświetleń, będę ją częściej stawiał. No, bo wtedy wiem, że wam się podoba to bardziej, a nie to. A więc jeżeli ta seria będzie się wam na przykład bardziej Troll Bulidów podobała, <laughs> możecie zostawić lajka i napisać w komentarzu, że chcecie na przykład tą serię, a nie inną. Dobra, my ją tu już widzę, że kosimy ją ładnie. Mamy Erkę w ogóle, nie wiem, czy nawet nie mógłbym jej zabić. Dobra, dostała. Shen jest super teraz na tym, no Shen jest mega. Ona się trochę wychiluje niestety z tych minionów, choć ona też widzę, że dostaje. Ona nie może za bardzo podejść teraz. O, w sumie ma Erkę, ale dostanie, nas to nie zaboli. A jeszcze raz tak dostanie i będę mógł ją zerkować, będzie dyntka. Tak, będzie dętka, jeżeli jeszcze raz tak podejdzie. Prawdopodobnie będę mógł ją nawet... Nie, nie weźmiesz tego miniona. <laughs> Będę mógł ją prawdopodobnie nawet zdajwować, choć nie chciał, żebym ten dive wyszedł. Tak jak ich <laughs> niedawno. Jezus, te last hity moje to są główienko. Nie wiem, czy muzyka przypadkiem nie jest za głośno, kurde. Właśnie, bo ona jest w miarę głośna. I co? Próbujemy odcinać ją od farmy. Super. Nie wiem. Dobra, zużyła. Więc prawdopodobnie zginie. Dobra, super. My nie padniemy. Więc o to nam chodziło. Mogliśmy nawet trochę lepiej trochę to zrobić, bo ona i tak się w nas biła. Ale ważne, że stunem nie dostaliśmy, dzięki temu przeżyliśmy. Mamy 3-1, jest super. Malphite nie może nam raczej nic zrobić, Erki jeszcze nie ma. Oj, on się bił wcześniej z tym Malphite'em, ja nie zauważyłem. Nie mam Erki, ziomek, jak coś. Erki nie mam, Erki nie mam za bardzo jak go zdajwować. On już ma tarczę. Mógłbym najwyżej sobie... O, wziąć golda. Oj, on już zdobył Erkę, niestety padniemy przez to. Niepotrzebnie zostawaliśmy dłużej z tym. Choć, o, zostało mu niedużo tego HP. Dobra, bierzemy sobie, kupujemy butki. Buta na jedną nogę i lecimy sobie dalej, nie? Przepraszam, napiję się, mi trochę zasło gardle.
I co, wracamy na linię. Nadal powinniśmy wygrywać z Irelką 1 na 1. Choć już nie jestem taki pewny, jak byłem przed chwilą. Bo sporo minionów tracimy trochę pod tą wieżą. Ale ona chyba też, nie wiem, cofnęła. Spinguję lepiej, żeby inni wiedzieli, że jej nie ma. Jak sobie radzi nasz teamek? Nasz teamek sobie radzi spoko. Więc spoko. <laughs> No. Więc sobie wracamy na linię. Sporo straciliśmy. Mogę takie też używać. Sporo straciliśmy. <laughs> Ostatnio grałem na tym Urfie cały czas. Przychodzę na zwykły ten mecz. Mówię, gdzie jest ta katapulta? <laughs> Gdzie jest ta katapulta? No kurde. I co? I powinniśmy z nią nadal wygrywać. To tak jak mówię właśnie, to jest mocna ta. Jeszcze jak ona zostanie, to pada. No widzicie, Garen, no <laughs> jak wyjdzie trochę spod kontroli, jest przerąbany. Jeżeli ona się gdzieś tu wbije po miniona, tak teraz, to pada. Dobra, nice i padła. Tak mówiłem. Tak też się stało. Super. O! Jezus! Przepraszam za te dźwięki, ale prawie kanona bym nie wziął. Super, nie mamy wardów, zaraz sobie postawiamy. Na razie ona, nie wiem, czy ona ma teleporta właśnie, czy nie. Więc to jest lekki problem. Ale dobra, mamy sporo plate'ów, plejciki lubimy, plejciki to jest free gold, ja. Free gold, free gold. Oczywiście, chciałem powiedzieć. No, E już coś tam bije, choć maksujemy Q. Ale już coś tam bije. Zrobimy Trinitę, robimy Phantom Dancer, robimy Wit's Enda. Taki jest nasz plan na początek. Potem on to może krytykować. Właśnie nie wiem, czy E może krytykować. Taki minus. Ona ma 8, mamy 9, prawie 10, więc mamy sporą przewagę. Nie wiem, co ona zrobiła w tym momencie. <laughs> Musiała flashnąć. Sporo ten damage to E robi. O, super, udało nam się zlast hitować te minionki. Tutaj też, tutaj też. Mamy właśnie przewagę. W minionach mamy przewagę, więc jest super. Jak na moje last hity, które no, powiedzmy sobie szczerze, nie były zbyt dobre, <laughs> to jest super. Jakbyśmy mieli ulti, teraz byśmy ją zabili, ale niestety ulti nie mamy jeszcze. I co E? Sobie ten. Nie wiem, czy nawet we dwoje teraz. Chyba nawet jakby przyszedł tutaj Malphite, by mi nie dali rady prawdopodobnie. A zależy też, ile Malphite miałby żyć. Ona w sumie się szybko leczy, bo ma ten. Spróbuję zrobić tak, żeby nie mogła wziąć ten.
O, coś w tym stylu. Jeszcze jedno Q potem. Jezus, ledwo co. No to było na styk, zaraz muszę się cofnąć. Spróbuję wziąć wieżę, bo to chyba pierwsza wieża będzie, czy nie? Pierwsza wieża, więc wieżę szybko wezmę i uciekam, żeby mnie Malphite nie zabił. Super, super wyszło. A to już było tak na styk, na styk, no kurde. Malphite jakby przyszedł teraz, <laughs> prawdopodobnie by nas nie zabił. Malphite jest na midzie, fu, na bocie, tak czy siak. Mamy sporo kasy, kupujemy sobie to, kupujemy sobie to, kupujemy sobie na speed attack. Tak jak obiecywałem, kupujemy sobie to. Razy dwa i nie wiem co za bardzo. Jakby przyszedł bot, to bym spróbował zgankować, bo tu jest wieża. Ja bym spróbował w sumie. Może? Oni się kurde cofają. Nie wiem kogo. Dobra, tego. Dobra. Nie mam erki, bo tak to bym jeszcze mógł Ashi spróbować zabić. Dobra, tyle wystarczy. Spuszujemy, weźmiemy wieżę. Mogłem trochę wcześniej zrobić nawet i trochę lepiej, jakbym się tutaj z drugiej strony, ale i tak bym dwóch prawdopodobnie nie zabił. Spinguję im, że chcemy wieżę wziąć. No na razie na topie nie mam co robić. Sam nie będę puszował, będą na mnie gankować i będą mnie zabijać, więc bez sensu jest takie, wiecie, samemu puszowanie, a tak to weźmiemy wieżę. Zawsze coś. Aha, no dobra, runy moje widzicie. O, super, zabiła. Więc możemy dalej pchać. Oni będą musieli sami tu przychodzić, żeby nas zabić, prawda? Jep. Jep. Oni nie mają za bardzo, za dużo co do gadania tu. Oj, ale Ani przyszła. Ale chyba... O, tam jest Cho'Gath. Nie wiem, nie złapał. O! Hello! <laughs> No ten Garen jest super funny. Jest super zabawny i super śmieszny do grania. Jest taki przyjemną postacią. O, tak chciałem powiedzieć. Wezmę sobie trochę minionków. Jest super przyjemną postacią do grania. Don't buy so hard, you don't realize how much <laughs> I'm lagging. GG report bot, please. <laughs> Oj, brakowało mi trochę tego. Super, <laughs> zabiliśmy. Więc jest gitarka.
Co? Idziemy sobie na bota, znaczy na topa. Bo nam trochę spuszowała nasza kochana mała Irelia. Mamy od razu na Phantom Dancera, więc jest gites. On nam da dodatkowy shielda, dodatkowy attack speed. Super itemek. <laughs> Garen is 8-2. Bad report bot. <laughs> Ani 1-2 ma. U nas no co? Z czego mogę się na razie przyczepić? Minionów na pewno. Mamy mało. Spinguję, że nie ma u mnie tej Irelki. No Irelka musi teraz też gankować inne linie, bo inaczej nie wyjdzie jej to na dobre. Jeżeli nie będzie próbowała... To ona ma 2-4, no nie ma jeszcze jakichś strasznie słabych stat. Więc ma szansę jeszcze zaratować. Jeżeli będzie umiała, potrafiła raczej obrócić, w sensie gankować inne linie, bo u nich Malphite na przykład jest ok, Ani jest ok, bot troszkę jest do tyłu, behind, ale no wiadomo, że wszystko da się nadrobić. Ja lubię wyrównane gry, nie lubię dużo takie z dużą przewagą. O Jezus, ale ja to zwaliłem. Ale dobra, ona zużyła ulti. O, sporo straciłem życia. Nie uderzyło moje Q i dlatego zwaliłem. No co, ona tu już chyba nie może podejść. Chyba że ona będzie się próbowała ze mną bić. Raczej nie. Też tak sądzę, że raczej nie powinna tego robić. Więc mądrze z jej strony. Super. No krytyki też się dają, tylko właśnie nie wiem, czy na to E może. Chyba nie mogą teraz krytyki siadać. Kiedyś fajnie było, bo E krytykował. Dobra, ona zużyła teleporta, więc my sobie idziemy teraz na mida. Niech ona sobie teraz to odpuszuje. Ja idę sobie na mida, spinguję, żeby widzieli moi teammateci, że tam idę. Nie mam flasha, bo tak to mówią, ale w sumie nie opłaca się, aż jest 2-5. Nie opłaca się, bo nawet flasha nie byłoby to worth. Weźmiemy sobie, co? Weźmiemy sobie tureta, aż się nie może nic zrobić. O, prawie weszła jeszcze w to. I cyk, wzięty turet. Ziomek, uważaj. Uważaj, ja tu jestem za tobą. Don't worry, be happy now. O, ten slow, ona może mnie kejtować, ta Ashi, ale to jakoś nas tak strasznie nie boli. O, to Malphite idzie pod AP, fajnie, cieszę się. Lubię takie śmieszne, znaczy fajne bolidy.
Oj, jesteśmy sam, no nie możemy być w kupie, bo nas Malphite jak nas zultuje, to będzie ziazi, możemy nawet teamfight przegrać, choć wygrywamy ten mecz nie lada. I co? Dokładnie, Drake jest dobrym callem. Oni są wypchnięci, my możemy sobie zrobić Drake'a w tym czasie. Mountain Drake jest spoko, większy damage w turety, w przyszłe barony. Więc no, Karthus trochę zwalił, bo został. Ale dzięki temu mamy Dragona, bo <laughs> odwrócił uwagę. Ulti już ta nie ma. Dobra. Dobra, super. Jakoś to wyszło, muszę się trochę podleczyć. Super. O, dobra, tam już nie będę, bo nie jestem tanky Garenem. Jestem bardziej takim bruiserem, można powiedzieć, <laughs> bo raczej asasynem to ciężko. O, ziazi. Nice ulti, wow. Moc jest moc. Ten <laughs> Czoga trochę nas olał. Ale nie przejmujemy się, bo przeżyliśmy. Jakbym nie przeżył, to by było: kurwa, Czoga, co ty robisz? Nie, no żartuję, nie jestem takim toksykiem. Co robimy dalej? Robimy sobie Wit's Enda. No daje nam wszystko to, co chcemy. Trochę resistów, attack speed. Ta jego pasywa powinna się nakładać na E. To unikło pasywu at Wit's End deal tyle i tyle damage'u. Powinno się na E, tak Conqueror powinien się stakować i super. Co bym sobie kupił? Nie wiem, czy Trinita, nie Trinita, tylko Hydryd, no wiecie, ta czy ta Titanic Hydra, o, dokładnie, Titanic Hydra działa na E, że to wiecie, powinien każdą E nakładać ten Titanic Hydra. A może się przekonamy, prawda? Może się przekonamy. No i co? I E kosimy. Elo. Zaraz będę miał ulti, które nie nadąży. Dobra, poczekam. O, albo zużyję sobie to. Thank you, Ment. Tarcza. Super. Użyjemy tak. Cofamy, żeby nas nie zabiła nasza kochana Annie na ulti. Dobra, wszystko tu jest wzięte. Nie wiem, pójdę sobie spuszować bota, żeby coś robić. Jeszcze się napiję, przepraszam.
Co, spuszczymy sobie bota. 600 ładnie tu bije. Oj, i się poddali. Dobra, to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, że wam się odcineczek podobał. Na razie. Hej!